Demony przeszłości.
One wróciły.
Szanowni Państwo, niegdyś, w zamierzchłych czasach, może bez tego, w zamierzchłych czasach mieliśmy serię, legendarną serię z legendarnymi bohaterami, na której oglądaliśmy nieco mniej legendarne treści z nieco mało legendarnych kanałów. Ja przez długi czas próbowałem to wyprzeć, jakoś magicznie o tym zapomnieć, ale to wraca.
To ciągle wraca.
A wraca, bo głęboko wierzę w to, że ja i wy jesteśmy jedynymi osobami, które są w stanie udźwignąć ten ciężar. Ciężar debilizmów, jakie na tych kanałach prezentują! Szczególnie w sytuacji, gdy zwierzątka są zagrożone, bo te debilizmy dotyczą właśnie zwierzątek. I tematem dzisiejszego odcinka są najgorsze lifehacki dla zwierząt, pochodzące właśnie z tych kanałów i wy nie zdajecie sobie sprawy, ile nasz dzielny researcher Ryba musiał się wycierpieć, żeby znaleźć je wszystkie. Ale ja mam materiał wideo z jego ekspedycji, tak więc zobaczcie go. Szybka retrospekcja. Moi drodzy, oto on. Ryba, robiący research. Research do Trum Truma. Ryba, jak się z tym czujesz?
Źle. Ale jem cukierka, więc jest git.
Czujesz, jak IQ spada ci z każdym filmikiem?
Tak.
Czy mocno cię to upośledza?
Tak.
To wspaniale. Elo, Przemo. Tak więc jeżeli doceniacie jego poświęcenie i może chcielibyście zobaczyć więcej odcinków z tej serii, to zostawcie tu jak najwięcej łapeczek w górę. Strzelcie sobie również subskrypcję wraz z dzwoneczkiem na kanale, po to, by żadnego z nich nie przegapić i by na przykład złapać trochę fejmu w naszym Hall of Fame, bo to są nowe suby, albo jak jesteście z nami dłużej, to też to doceniamy. Hall of Legends, te osoby są z nami od ponad roku. Po gry w fajnych cenach zapraszam do linku w opisie na g2a.com. A teraz zanurkujmy w głąb internetu i zaczynamy. Przepraszam, przepraszam, nie tędy, tędy, bo my musimy zanurkować na samo dno. Pierwszy lifehack od dawna, który wspólnie zobaczymy, nazywa się Specjalna ochrona przed kotem. I ja z całego serduszka wierzę w to, że ludzkość powinna być chroniona przed kotami. W jaki sposób? Przekonajmy się. A, ej, stop, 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 stop! <laughs> To proste, wystarczyło włączyć kuchenkę. Jejku, biedny kotek.
Jak mogłeś? Nie, nie, to moje kanapki.
O nie, zostaw to! No i ukradł salamę, salamę se ukradł, se idzie chłop.
Mój kot znów zrujnował mi śniadanie.
Zrujnował śniadanie, życie, wolny czas i jeszcze nakupkał w łazience. Zapewne, jak to kot.
Jak mam chronić moje jedzenie? Potrzebujesz szerokiej taśmy i nożyczek.
Okej, szeroka taśma i no... Czy ona zwiąże tego kota?
Przytnij taśmę do szerokości stołu.
Dobra, okej, przycinamy sobie tasiemkę.
Przymocuj kawałki klejącą stroną do góry.
Aha, kleimy.
Zaklej cały stół, kawałek po kawałku.
Oj!
Połóż talerz na taśmie.
I co teraz?
I co, zaryzykujesz teraz i ukradniesz mi kiełbaskę?
O nie, przykleił się!
Nie podoba mu się to. Jego łapki przyklejają się do stołu.
No, myślę, że teraz kot ewidentnie nie zaryzykuje.
Złodziej chciałby jak najszybciej uciec z miejsca zbrodni.
Czekajcie, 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 stop, cofnijmy ten fragment. Czy ktoś trzyma tego kota od góry i tu jest tak wykadrowane, żeby tego nie było widać i go tak po prostu przykładają do tej taśmy? Serio? Czemu oni mu to robią? Przecież jemu ewidentnie się to nie podoba.
Ten lifehack działa. Moje kanapki są bezpieczne. Smacznego!
No tak, no poznęcała się nad biednym pchlarzem, ale grunt, że kanapki bezpieczne. Ach, te trum-trumy. A tak w ogóle, widzowie, to ja nie wiem, czy się zorientowaliście już po pierwszym lifehacku, ale powiem wam w sekrecie. Ja jestem hashtag Team Pieski. Albo hashtag Team Dis ewentualnie. Hashtag Team Kotki? Niekoniecznie. Napiszcie w komentarzach, jakie jest wasze ulubione zwierzątko domowe, a my przechodzimy do kolejnego, który nazywa się Jak zrobić prawdziwego króla. Nie wiem, prawdziwy król musi koronację chyba odbyć. I w ten sposób zostałem królem zwierzęcych lifehacków. Teraz mogę oglądać dalej. Lecimy.
A teraz zróbmy dla kotka ciepłe ubranka. Weź kawałek futerka ze starego płaszcza
Czy to oby na pewno futerko ze starego płaszcza, a nie na przykład z poprzedniego kotka?
i puchaty materiał.
Okej.
Złóż materiał podszewką do góry. Zszyj go.
No dobra, coś tam se składamy, coś tam se szyjemy i...
Zrób dwa słodkie uszka.
No dobra, no mamy uszka, mamy słodkie uszka. Jedno, drugie.
Załóż obruszkę na głowę kota.
Co ona mu robi? Czemu ona mu to zakłada?
Co myślisz o swojej nowej lwiej grzywie?
Myślę, że w podziękowaniu za ten wspaniały strój ten kot zje jej nie tylko kanapki, ale również zeżre jej duszę.
Jesteś królem zwierząt.
Król zwierząt, jak się patrzy. Czekajcie! Mamy tu króla zwierząt. No przecież! Proszę, jest król zwierząt, hashtag team kotki. Proszę, jest też król lasu, hashtag team pieski. I nawet jest król mórz, hashtag team ryby. No to skoro już jesteśmy w pełnym składzie, to oglądajmy dalej. Bo tym razem czeka na nas stylowa miska. Ciekawe, który będzie z niej jadł.
Czas przerobić kocią miskę. Sprawmy, aby była wygodniejsza i piękniejsza. Weź figurkę zwierzątka.
Ej, chyba mamy taką w studio.
Pomaluj ją złotą farbą.
Okej, jest złota.
Żeby była płaska, zrób nacięcie w górnej części.
Okej, nacięcie.
I przyklej do niej miskę gorącym klejem.
I wiecie, bo jest tak, że generalnie to ziemia jest płaska i niosą ją chyba dwa żółwie na swoich plecach. To będzie coś w tym stylu.
Miska nie będzie się ślizgać po podłodze i wygląda bardzo stylowo.
Ta, bardzo stylowo.
Jak pysznie!
Ta miska wygląda bardzo bezużytecznie i jakby karma miała za chwilę wylądować na podłodze i jakbyście to właśnie wy zaraz musieli ją zbierać, bo w końcu to wy zrobiliście taką super funkcjonalną miskę, bo nie mogła stać normalnie na ziemi, co nie? No i w końcu coś dla piesków. Pies jak czekolada, także Wyjazd z baru, ja i Oksik sobie tutaj oglądamy. Mordo, oglądaj, przetrwamy to.
Uwielbiam czekoladki Hershey's. Chciałbym móc je wszędzie ze sobą zabierać. Mój pies też wygląda jak czekoladka.
Nie wygląda jak czekoladka.
Potrzebujemy folii aluminiowej.
Okej, folia aluminiowa.
Teraz mój pies wygląda zupełnie jak czekoladka Hershey's.
Teraz jego pies wygląda, jakby bronił się przed falami. 5G. <laughs>
Zaaranżujmy słodką sesję zdjęciową.
Jezu, ale ten pies jest cierpliwy. I ten pies się nie zemści, ten pies będzie go kochał dalej. To jest właśnie piękne w psach. One mają wyrozumiałość do ludzkiej głupoty. A ludzie z Trum Truma to podstępnie wykorzystują. Co? Nie masz baby, to nie problem. I przypominam, że dzisiejsze lifehacki są związane ze zwierzętami, co trochę mnie martwi w tym kontekście. On wygląda nie tylko jakby nie miał baby, ale jeszcze jakby nie miał pierwszego zarostu. Nie żebym się chwalił swoim czy coś.
Zaproszono cię na imprezę, ale nie masz z kim pójść?
O, cierpliwy piesek!
To niezręczne. Ale rozejrzyj się dookoła. Mademoiselle, wyglądasz pięknie w peruce i sukience. Chciałabyś ze mną zatańczyć?
O mój Boże, co on mu zrobił?
Masz tyle gracji.
Gdybym był dziewuszką z jego klasy, to chyba nigdy po takim filmiku nie chciałbym już z nim zatańczyć. Bałbym się, że przebierze mnie tak samo! Okej, ryba tutaj nazwał to trochę jakoś zagadkowo. Jam dog. O co ci chodziło z jam dogiem? A czy ja to chcę zobaczyć? Dobra, namówiłeś mnie.
Żadne zwierzę nie ucierpiało podczas kręcenia tego filmu.
Wątpię.
Fani hot dogów wiedzą, jak dobrze się bawić.
O jest, jamniorek se tam biegał. Miałem kiedyś jamnika. Ja wam muszę o nim opowiedzieć, bo mój jamniczek był bardzo specjalny. Był jasnej, rudej maści, nazywał się Fuksik, bo adoptowaliśmy go jakimś fartem, a to, co było w nim zabawne, to to, że miał cofniętą dolną szczękę i cały czas przez to wystawał mu języczek i wyglądał tak, jakby był upośledzony. Serio, to naprawdę wyglądał przeuroczo.
Czyli mieliście coś wspólnego?
Ej! Obrażają mnie tutaj. Oksik, powiedz mu coś.
Mój jamnik wygląda trochę jak hot dog.
O nie, co on kombinuje?
Wytnij kawałek pianki.
Dobra, wycina se piankę, coś tam sobie wycina nożykiem, formuje.
Uformuj materiał tak, aby przypominał bułkę do hot doga. Pomaluj ją farbkami w takich kolorach.
A, i teraz maluje sobie farbką i to mu zaczyna wynikowo wyglądać jak bułka do hot doga. Łączy sobie to elastyczną gumeczką. Nie, nie mówcie, że on tam włoży tego biednego psiaka.
Wyciśnij czerwony, gorący klej na pergamin.
Jeszcze ketchup z ciepłego kleju. Ej, to wygląda nawet fajnie. Muszę przyznać, że za samo napracowanko plusik.
Mój zwykły jamnik zamienił się w żywego hot doga.
Nie! <laughs> Piękne, piękne. Dobra, ten strój dla pieska akurat propsuję całym serduszkiem. Oksik, jak kiedyś wrócimy z robieniem lifehacków, zrobimy ci taki mordo. Wiem, że tego potrzebujesz. Dobra, pchlarza też gdzieś ułożę w kadrze, żebyście nie mówili, że dyskryminuję kota i ryby. Tym razem mamy coś, co ryba nazwał Zawsze chciałeś takie robale w domu. Ja osobiście nigdy nie chciałem robali w domu.
Okej, wchodzi se Helena, wjeżdża z kwiatkiem.
Moje słodkie małe super robaczki.
Gdzie super robaczki?
Nie ukryję was.
Jakie ona ma robaki? Okej, wzięła sztucznego kwiatka,
Na razie możecie mieszkać w tej sztucznej roślince.
O fu! Wiecie, kto chciał mieć takie robaki? Bear Grylls!
Mama niczego nie podejrzewa. To tylko roślina.
Ja myślę, że po takich akcjach mama może coś podejrzewać. Na przykład to, że z jej córką jest coś grubo nie tak.
Idealne wyczucie czasu, Alice. Daj mi swój kwiat, podleję go.
Okej, ale czy oby na pewno jest to sama woda?
Jest tak wyjątkowy, że wygląda prawie jak plastik. Aha!
O nie, i robaki się wysypały.
Robaki! Na mnie! Alice!
Ali! <laughs> To jest właśnie poziom tych kanałów. Zrozumcie mój ból. My teraz razem możemy go dzielić. Jak wnieść rybę do domu? Tak tematycznie. Ryba, czy chciałeś nam o czymś powiedzieć? Czy ktoś cię kiedyś gdzieś przemycał? Okej, to zobaczmy, jak ryba był przemycany.
Oto moja nowa ryba.
No totalnie incognito, wlazła z rybą w ręce, super.
Alice? To moja mama. Ryba? Kubek?
O, mama ryba, kubek ze Starbucksa.
Jaki świetny pomysł.
Świetny pomysł, pod warunkiem, że nie ma tam gorącej kawy, bo z ryby może zaraz zrobić się smażony złoty filet.
O, kawa! Mogę się napić?
O nie! Mama napije się rybki. Dobra, dobra, szanowni państwo, zagadka rozwikłana. Uwaga, bo to będzie śmieszne. Już wiemy, gdzie jest Nemo. Nie, dobra, po dłuższym namyśle to jednak nie było śmieszne, przepraszam. Przepraszam za swoje nieśmieszne zachowanie. A ta pani, uwaga, teraz będzie śmiesznie, obiecuję. Ona nabrała właśnie wody w usta. Nie, jednak znowu mi się nie udało. Próbujmy dalej, oglądajcie dalej, dajcie mi szansę, okej? Dajcie mi szansę, jeszcze będę śmieszny.
Alice, co to w ogóle jest? Jest bezkofeinowa i bez laktozy.
Widzicie, i kawa była bezkofeinowa, bez laktozy, a ja jestem bez poczucia humoru. <laughs> Przejdźmy dalej lepiej. Uwaga! Co? Wodowanie chomika? Wydaje mi się, że chomiki tak nie do końca zazwyczaj przepadają za wodą. One się same tak myją, tak.
Lato to najlepszy czas na relaksujący weekend na plaży.
O, fiu, fiu, będzie ratownika pod... Zostaw tego ratownika, babo! On tam pracuje.
Ale co zrobić, jeśli twój najlepszy przyjaciel nie może przyjść z tobą?
Przecież tam był pies narysowany, a ci z chomikami przychodzą. To chomiki są chyba legalne na plaży. Ej, są chomiki legalne na plaży, chłopaki? Nie? Kurde, przypał. No to dobra, patrzmy.
Nie martw się, panie Cytrynku. Nie zostawię cię.
Jak można nazwać chomika pan Cytrynek? To prawie jakby dać dziecku na imię Norbert. Oj, ups. Mamo! Dlaczego mi to zrobiłaś?
Schowam cię pod koszulką, a ratownik cię nie zauważy. Dzień dobry, panie ratowniku.
Ale patrzcie, jakie łakamaka gość uskutecznia.
Dobry, dziwaku. Tylko chwilkę.
Powyginało go od chomika.
Tak, udało się. Mamy intruza.
Stać!
O nie, jest wjazd. Uwaga, to jest interwencja. Wjeżdża, cały na czerwono.
Trzymaj się, cytrynku. Tak łatwo się nie poddamy.
Dawaj, a teraz przybij mu spartańską piątkę. O, puf! Aż z papci wyskoczyłem.
Moja łódka!
O nie, on... Co?
Żegnaj, cytrynku. Nigdy cię nie zapomnę.
Co on zrobił? On faktycznie wodował chomika. I to w łódce. Nie można tak robić. Słuchajcie, żeby, broń Boże, komukolwiek z was nie przyszło do głowy puszczać chomika w łódce na Wy nie wiecie, jaki to jest stres dla zwierzęcia. W sensie mam nadzieję, że wiecie, jaki to jest stres dla zwierzęcia. Ale ten ćwierćmózg ewidentnie nie wiedział. I ćwierćmózg, który pisał im do tego scenariusza, ewidentnie też nie. Tak się nie robi, tak nie wolno, okej? Nie! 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 Ten pan odpada z teleturnieju. Oficjalnie zostaje skancelowany. Żegnaj, cytrynku. <laughs>
Wygląda na to, że chomik wybrał wakacje na Malediwach.
I na Malediwy chłop dopłynął. Dobra, ten plot twist akurat mi się podobał. Pingwinia dyskryminacja... Ale jak to? Przecież pingwiny są dwukolorowe. Tak jak na przykład nasze koszulki na śmieszneciuszki.pl. Możecie tam kupić taką żółto-czarną, liliowo-fioletową albo błękitno-białą. Są też takie warianty z bluzami. I mamy też super poduchy z naszego OX Studio. Polecam. A teraz zobaczmy, o co chodzi z tymi pingwinami. Ryba, jak tu będą zakonnice, to się rozliczymy później. Nie możesz dawać zakonnic do odcinka.
Żadnych zwierząt, ale to mój ratownik. Czy wszystko w porządku? Tak, możesz wejść. Wow, prawdziwe? Co za świnia.
No ewidentnie ten pan został zdyskryminowany. Za kółeczko z pingwinem. Jak żyć? W bólu. Bez kółeczka z pingwinem. Ciąża według Truma? Ojejku, czy to oznacza, że teraz dowiemy się, jak powstają ci wszyscy aktorzy na ich kanałach? O wow, to może być ciekawe. Ej, ale jaki to ma mieć związek ze zwierzętami? Moment.
Dzień dobry, jest jakieś miejsce w cieniu? Jasne, tam jest namiot.
A, bo to jest znowu ten znak i ona wchodzi z brzuchem i tam jest namiot?
I możesz wziąć sobie leżak.
Ta, jeszcze leżak dostała. A co tam będzie?
Dzięki.
No nie, no nie, nie mam pytań, nie mam pytań.
A, ty rodzisz!
Ona rodzi.
Wstydź się, Czubaka.
A, to Czubaka. Nigdy bym się nie domyślił.
Niedobry pies. Teraz już wiadomo, dlaczego zwierzęta nie mają wstępu na plażę.
Bo pies zrobił psi-psi, kiedy był pod jej koszulką i to jest zabawne, jak macie 3 latka i długie, czarne, kręcone zęby mleczne na przykład.
Dobra, nawet rozchodzić się tu nie da, bo zawsze człowiek w coś wdepnie. Jestem gotowy, lecimy dalej. O, to może być bardzo odkrywczy lifehack, bo nosi on tytuł Jak udawać psa. I ja mam na to pewien pomysł. Dajcie mi sekundę. Posterunkowy Gierczak to będzie 500 zł mandatu oraz 3 punkty karne. Płaci pan teraz, czy kierujemy sprawę do sądu? I co, Przemo, jak udawałem?
Jak uważasz?
Ja uważam, że 500 zł i 3 punkty karne. Wyskakuj z hajsu, koleś. No co, no chciało się galopować na skuterku, a ta rejestracja K1 Kibel to jest legalna?
To szef mi kupił.
A, to git. Jak szef, to git, to git, to git. To było nawiązanie do poprzedniego odcinka. Jeżeli nie wiecie, o co chodzi, to obejrzyjcie go koniecznie. Przemo kupił skuter i dostał wspaniałą rejestrację w prezencie. A jak robią to na Trumtrumie? Oksik, to twój ziomal tam jest! Pa, oglądaj, mordo! Je, Oksik, no robimy tak samo, że ty se jesz tutaj i ja robię tak.
Hej, stary, dzięki za te pyszne ciasteczka. Uwielbiam jeść jedzenie dla ludzi.
A ja uwielbiam wlepiać mandaty. Ale był taki trend chyba kiedyś na TikToku, nie? Z pieskami. Patrzcie, tutaj macie takiego TikToka, takiego. To był popularny trend kiedyś, że tak ludzie się z tymi pieskami tak ten... No, to takie nawet nie najgorsze jak na Trumtruma. Pies wylał kawę, luz, zrób z niego mopa? Co? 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 Jest pieseł i jest kawa.
Wylałeś moją ulubioną kawę, hmm?
No wylał kawę, bo tarmosiłaś psa i trzymałaś kawę w ręce, głupia ruro, czego nie rozumiesz.
Okej, więc podłogę też zmywasz.
Co?
Podziel nakładkę na mopa na 4 kawałki.
Dobra, ona przerabia nakładkę na mopa na 4 części, coś tam se wycina, coś tam se rzeźbi.
Włóż psi bucik w wyciętą dziurkę.
Psi bucik? Jakie psy noszą buty? To koty noszą buty, przecież wszyscy znają kota w butach. Słyszeliście kiedyś o psie w butach? Bo ja nigdy! Dobra, zmontowała to i co dalej? Ona mu to założy, o nie.
Praca jest dobra dla każdego, nawet dla psów.
Patrzcie, jaki ten pies jest wysztywniony ze strachu. Nie robi się tak zwierzętom! Helena!
Ogarnij się!
Lepszy niż EcoBoost. EcoBoost? Brrr, i wjechaliśmy. Dobra, co może być lepszego od EcoBoosta?
A Mimi żyje jak milionerka.
No tak, ma Mercedesa, to lepsze niż EcoBoost, faktycznie.
Ma nawet prywatnego kabrioleta.
Pewnie jeszcze wzięty w leasing.
Chwila, czy Mimi ma prawo jazdy?
No nie, Mimi pójdzie się... Mimi? Prawo jazdy, dowód rejestracyjny, 500 zł, 3 punkty karne. <laughs> Nadaje się do tej roboty, ewidentnie. Uwaga, kot, więc może to zdejmę, versus folia. Zobaczmy. No i jest folia, ale kot se czmychnął dołem. Teraz środkiem.
A teraz się twarzą odbił. A teraz se przyszedł dołem. No dobra. A gdyby tak się w tą folię zaplątał i przydusił, i by było po kocie, to nie jest pomysł dnia. A ciekawe, co się stanie, jak wpiszemy cat versus foil. Ojejku, patrzcie, jaki słodki. To muszę zobaczyć. Ten też się przeczmychnął dołem, patrzcie. Sprytne są te koty, całkiem sprytne. No dobra, jak widzimy na załączonym obrazku, koty radzą sobie z folią średnio. Mam natomiast nadzieję, że dzisiejszy odcinek podobał Wam się bardziej niż średnio. Jeżeli tak, to zostawcie pod nim łapeczki w górę i możecie proponować tematy kolejnych odcinków w komentarzach. Napiszcie, czy chcecie tego więcej i strzelcie sobie subskrypcję wraz z dzwoneczkiem na kanale, po to, by być na bieżąco z kolejnymi odcinkami. Ja na dzisiaj mam dość, wychodzę, Was natomiast zapraszam na poprzednie. No i ten, no elo. 500 zł i 3 punkty karne. Au!